Dzień dobry, z strony caisai. Dzisiaj zagramy sobie w trzeci odcinek z serii Spintires MudRunner i dzisiaj dostarczam dwie kłody tutaj i chyba jeszcze z tego to kojarzył, chyba jeszcze jeden punkt. Nie no, nie był. Tylko jeden tartak jest. I dzisiaj sobie jeszcze odkrywamy wszystkie pojazdy i wtedy przenosimy się na mapę Wyspa. I wtedy też będziemy tam robić postęp, ale to już w następnych odcinkach. I możecie jeszcze przy okazji powiedzieć, jak się zdobywa punkty warsztatu. Bo ja nie mam pojęcia, jak się zdobywa punkty warsztatu. I chciałbym wiedzieć, a niestety nie mam pojęcia. Czy ten przyzwiemy. Okej. Bogu. Mamy ten samochodzik, ale teraz nie będziemy jechać. Wyłączę go tylko. Zmień pojazd. W ogóle, że tu można. Bo tylko blokuje tylnie koło w ogóle. Wow. Chyba nie będę ten... Jak to się nazywa? Robił cięć. Gdyż iż... Tak mi będzie łatwiej. Muszę sobie obrać trasę. Mogę tędy pojechać przez środek mapy i tutaj po prostu. Tak mi się wydaje, że będzie najłatwiej. No to właśnie tak zrobię. No, tutaj wyznaczę drogę. Szybciutko. Jak będzie jakieś cięcie, to... No to będzie, no poradzę. Raczej na spokojnie tędy przejedziemy. Będzie trochę długa droga, ale damy radę na spokojnie. O, mogę zrobić cięcie, jak nie będzie się działo nic takiego ciekawszego aż tak, że będzie po prostu tak aż bardzo zanudzać. Zobaczę, czy jeszcze mi się nagranie. Tak, nagrywa się. Dobra. To jedziemy dalej. Seconds, seconds. O, dobra, super. Całe nagranie mamy. Paliwa powinno na spokojnie raczej starczyć. Jeszcze chciałem przetestować, nie teraz, ale chciałem po prostu przetestować rzecz. Czy można linę podpiąć do jednego pojazdu i na przykład drugi ciągnąć. To by była fajna opcja. Już przewaliłem jakieś drzewo. Ja zapomniałem, że to jest błoto, jak nie wiem co. Na początku.
Światełka sobie włączę. Ojoj. Jest lekki problem. Ojoj. Przypomnę, że to jest torfowisko, co nie? O, ja się wygrzebuję powoli. I w miarę szybko się porusza. Jeśli o to chodzi. Oj, będzie trzeba włączyć jedynkę. Będzie w miarę ciężko podjechać jeszcze na tym błotku. Dobra. Możecie powiedzieć, czy chcecie drugą mapę, jaką jest wyspa. I czy seria wam się podoba. Jeśli dobijemy 10 łapek w górę... Nie, pory. Ile? 5 łapek w górę jak będzie pod filmem, to robimy maraton, ale dopiero po jutrzejszym odcinku. Trzeba teraz dać trochę czasu, bo jednak nie robię takich tak szybko lajków. Ale pod ostatnim było odcinkiem 7 i za to bardzo wam dziękuję. Nie jest tu łatwo jechać wcale aż tak. Jest jakiś lasek w ogóle. A się grzebie strasznie. Ciężko tej ciężaróweczce. Nie powiem, że nie. I co do wszystkich porad możecie pisać się w komentarzu. I prosiłbym was o po prostu oglądanie całego filmu. Bo byłoby fajnie, gdybyście całe obejrzeli. Bo robicie statystyki i nabijacie i może wreszcie partnerstwo dostanę. Może kiedyś. Jak będę miał oczywiście 1000 subów. Tam jest ponad 4000 godzin oglądania, więc to jest bardzo dużo. Ale może kiedyś to nabijemy. Na szczęście to jest rocznie, nie miesięcznie czy coś. Przecież więksi youtuberzy pokroju Freeza czy coś, to robią, nie wiem, oprócz ich czasu oglądania, no to no, bardzo dużo. O, chyba jesteśmy już na miejscu nawet. Tak, jesteśmy już na miejscu. Ej, szybko poszło. Czat. A, no tak. Będzie tutaj jakaś fajna mija muzyczka wrzucona. O Jezu, ten tu będzie przejechać trudnej. Muszę się skupić, jak tu pojechać. Ten chyba będzie najlepiej.
Tylko mogę tu się lekko zakopać, więc będzie lekki problem. Chyba zrobię praktykę, jaką jest po prostu przesunięcie tylnych osi. A, to klakson. O, w ten sposób właśnie. Wtedy mi jest po prostu łatwiej wykierować. Dobra, jesteśmy. Pogu. Opa. Teraz jeszcze odrobinkę muszę wykręcić. Będzie dobrze. Tutaj cyk, cyk. W ogóle, że z ponad godzinnego odcinka poprzedniego wyszło mi 10 minut po zmontowaniu wszystkiego. Tak naprawdę nie było mnie całej półtorej godziny, po czym zatrzymałem nagrywkę, żeby mi się pamięć nie zużywała. Plik ważył ponad 32 giga. Nie jest to mało, no ale co poradzić. Dobra. Krótkie kłody, pogu. Dobra, jedziemy. Chyba będzie trochę trzeba trochę inną drogą pojechać. Sobie ją ustawię szybciutko. Tędy lasem chyba będzie najlepiej na razie. I tutaj po prostu sobie, o, w ten sposób. Drogą powrotną, bo chyba jest najbezpieczniejsze, jeśli o to chodzi. Hop, hop. Skracać czy nie? Nie, nie będę skracał, pojadę drogą tędy sobie. O, już nie mogę więcej dać. No dobra. To jedziemy sobie. Okej, tędy będzie najlepiej. A nie tam w sumie? Nie, no raczej tutaj. Ojejku. Nic nie widzę. Czat. O, wjechałem. Krzaczorów. Nadal nic nie widzę. O, już widzę dużo. Tu się da chyba przejechać. Tylko jak to wykręcić? Robić z tym lekki problem.
Jakbym do przodu pojechał i... O w to miejsce tutaj wykręcił. Chyba byłoby dobrze, dobra. Tylko muszę trochę tak zrobić. Cyk, wykręc. Chyba i tak, nie wiem, tak nie da rady raczej. Dobra, wykręcanko. Wiem, że mógłbym zrobić to lepiej, ale tak jakoś. Tędy raczej dałoby radę. Czy się wysilać dodatkowo? Dobra, muszę do przodu, teraz tak o. O, teraz. O, teraz jest idealny. Hop. Jakieś w miarę mniejsze drzewo. Dobra, nie obędzie się bez przesuwania linką. Niestety. Cyk. Tego trzeba chyba. Jest to taki mocny klakson? Ja nie mogę. Jak będę jechał do przodu, to mi się raczej ten... O, obraca mnie. Teraz mam szansę się zakopać, więc... Oj, oj, ale mam przód. Skok. Ale to są drzewka, to powinny raczej dać radę. Hop. Hop. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy sobie tą drogą na razie. Uszkodzenie mam 10%. Nie, na paliwa na spokojnie powinno starczyć. Chyba jeszcze sobie... Wezmę sobie jeszcze może... Zrobię tak, że... W dzisiejszym odcinku odkryjemy sobie, nie wiem, z 3 pojazdy. Może 2. I w następnym po prostu odkryjemy wszystkie i zrobimy z tej mapy wszystkie achievementy, jakie są. Chociaż raczej nie wszystkie, bo tu niektóre są też trudniejsze. A, tutaj powinienem skręcić, dobra. Na przykład Odblokuj... Nie. Odblokuj wszystkie garaże na torfowisku. A, no to w sumie aż ten. Nie no, to jeszcze ten. Jeszcze chyba dwa achievementy zostały. Czyli wszystkie pojazdy i garaże. Ale dopiero w następnym odcinku dowiem się, jak robić garaże. Bo gdyż iż... No nie wiem, zobaczę po prostu w internecie, jak mi nie napiszecie, mi sprawdzę, no. Bo ja nie mam pojęcia, jak to zdobywać. Szczerze mówiąc. A fajnie zawieszenie to chodzi, to mi się podoba w tej grze. Tam wał korbowy nawet widać w środku. To jest super po prostu. Mi się to bardzo podoba. Realistyczne błoto też jest kozak. Następny odcinek będzie raczej pojutrze, tak jak to właśnie planowałem, tylko właśnie przedwczoraj nie było odcinka i właśnie dlatego był wczoraj i dzisiaj nagrywam właśnie ten. Oczywiście ja to wy oglądacie z wyprzedzeniem jednodniowym teraz. W sumie każdy film jest z wyprzedzeniem jednodniowym. Bo ja nagrywam na dzień i dopiero następny dzień ten film jest, że tak powiem, wrzucony i tylko go jeszcze obrabiam w YouTube Studio. Typu właśnie miniaturki czy coś w tym stylu. Więc wy chyba, jak dobrze to rozumuję, chyba z jednodniowym wyprzedzeniem oglądacie każdy film, jaki jest totalnie na kanale. No chyba że jest jakiś, nie wiem, szybszy 2 minuty czy coś. No. To się akurat w miarę szybko przesyła i jestem jeszcze tego samego dnia w stanie go wrzucić i zmontować, tak jak było właśnie z filmem, w sensie, że jak nie ma filmu, no. Tak to jakoś pokrótce wyglądało. Myślę, że tak jeszcze chodzi o serię, to będzie jeszcze z tego może tak z 5 odcinków, no ta gra nie jest wcale duża. Bez dodatków. No ja nie mam niestety dodatków na razie. Może tak będę zakupywał, jeśli w ogóle będę miał na to pieniądze. Bo na pewno sam je nie kupię raczej. Dodatków. No i trzymałem się. Teraz raczej. Próbuję po nim przejechać. To jest ryzykowne tu przejeżdżać. Tylko dosyć. Czy nie...
Właśnie, jeszcze ten pojazd tutaj stoi w ogóle. A my właśnie dostarczamy ostatnie dwa punkty tartaczne. Bardziej punkty tartaku. Okej, wszystko dostarczone. I teraz sobie będziemy kontynuować po prostu rozrywkę. Jeszcze nie mamy odblokowanych czterech pojazdów. Jeszcze nie mam jednego warsztatu. 9 km łącznie przejechałem. I czas gry ponad 2 godziny. Dobrze. Super. No to właśnie ja chyba będę leciał teraz do tych dwóch samochodów. Biorę sobie chyba... Nie, T3 sobie odkryję. Tak, to będzie dobry pomysł. A w następnym odcinku odkryjemy sobie ten ostatni. Chociaż mogę do tego ostatniego pojechać. Nie, no nie. Będzie po odcinku. Ja totalnie nie wiem, jak się punkty warsztatu zdobywa. To idziemy sobie do tych trzech pojazdów i my się widzimy na miejscach. Dojeżdżam do pierwszego auta, jakim jest... O, taki duży Kamaz. To nie jest Kamaz. Fajny pojazd, duży. Zobaczmy sobie ten pojazd. O kurde. Chyba ma fajne zawieszenie z tego, co kojarzę. Mamy sobie silnik. Czy to jest 375? To jest A 4 469 tu. Nie, to jest trochę inne. My dojeżdżamy do tamtych pojazdów i lecimy dalej. Dobra. Mamy fajne pojazdy. Podjedziemy sobie tylko teraz do nich. On chyba może przewozić dużo kłód. Zobaczymy sobie go. Tak, on może chyba przewozić największe kłody. Tak, zdecydowanie może przewozić największe kłody. Tak, to jest on. Dobra, ale o, czym? Włączamy silnik.
Przenosimy się do naszej terenóweczki. Dowiedziałem się przed chwilą, że właśnie te samochody mają punkty garażu. Będzie trzeba nimi dojechać do warsztatu chyba. Więc będzie tam trzeba po prostu dojechać. O nie, tym będzie tragedia. Jeszcze to jest wielki klocuch. Jeszcze tyle pali pewnie. Ojoj. To się musi jakoś jeszcze inaczej zdobywać jednak. Pojęcia jak. Chyba będzie koniec tego odcinka już. Raczej. Jestem caisai, subujcie, lajkujcie, nie wiem co tam jeszcze róbcie, ale to róbcie i cześć!